Co jeśli ci powiem, że napisanie matury lepiej niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób nie jest aż takie trudne, jak ci się wydaje? Co jeśli ci powiem, że to nie wymaga zamknięcia się w domu i uczenia się dwanaście godzin dziennie? I co jeśli ci powiem, że da się to zrobić nawet ucząc się do matury w ostatnim roku od zera? Siema, ja nazywam się Michał i idę na trzeci rok lekarskiego i uczyłem się do matury od zera w siedem miesięcy i właśnie zastosowałem to, o czym dzisiaj będę mówić. I oglądając ten film do końca poznasz krok po kroku, jak to zrobić, jak to wdrożyć w życie, ale jeśli pominiemy jakikolwiek z tych etapów, to cała nasza nadzieja na napisanie matury wybitnie legnie w gruzach. Pierwsza rzecz, bez której nic nie pójdzie do przodu. Co zrobić, żeby wprowadzić ten system w życie? Idealnie obrazuje tę historię. Gdy zaczynałem swój rok maturalny, to nie miałem żadnych perspektyw na napisanie matury dobrze, bo wszystkie moje lata liceum przegrałem na komputerze i przemelanżowałem, więc nie miałem naprawdę dobrych perspektyw na to, żeby się w ogóle zacząć uczyć. Więc wejście w rok maturalny było strasznym zderzeniem z rzeczywistością, w którym jakby pukała mi do drzwi matura i mówiła: Michał, albo się ogarniesz i zrobisz coś ze swoim życiem, albo po maturach idziesz do roboty i tak będzie wyglądać twoja rzeczywistość. I zderzenie z rzeczywistością było na tyle otrzeźwiające, że stwierdziłem, dobra, jakie są kierunki po tym moim biolchemie? Wszedłem sobie w wymagania na kierunki i znalazłem kierunek, na który były najniższe progi ze wszystkich. I to była stosowana psychologia zwierząt. Nie mówię nic złego o stosowanej psychologii zwierząt, po prostu wtedy tak było. I wtedy stwierdziłem, że no dobra, mam plan, gdzie chcę się dostać, eee, no to zacznijmy się trochę uczyć. Zacząłem się uczyć takie solidne trzydzieści minut dziennie, to było wielkie poświęcenie ode mnie. To faktycznie zaczęło mi co nieco wychodzić, jakby zacząłem ogarniać i zacząłem niektóre tam zadania rozwiązywać dobrze. I tak się wczułem, patrzę, okej, okej, idzie mi całkiem dobrze. I wrzesień spędziłem na mniej więcej tego typu nauce i po tym jak już się, po tym jak trochę zauważyłem, że faktycznie jak uda mi się włożyć sporo czasu, to będę mógł się dostać na szeroką gamę kierunków. I po tym jak poczułem, że zaczęło mi wychodzić, stwierdziłem, że no dobra, to sprawdźmy, jakie są inne kierunki i ile na przykład trzeba napisać maturę, żeby się dostać na te jakby najtrudniejsze. Więc sprawdziłem i w sumie jeśli bym się na przykład zaczął uczyć cztery godziny dziennie, to licząc tempo, z jakim ja przerabiałem materiał, bo nadrabiałem całe liceum, to dałoby się przerobić ten cały materiał i faktycznie byłaby szansa napisać maturę bardzo wysoko. Więc pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to jest w ogóle uświadomienie sobie, gdzie chcemy się dostać i jakie matury chcemy pisać, bo jeśli, jak mamy się w ogóle zacząć uczyć czegokolwiek, jak nie mamy pomysłu na to, co chcemy zrobić. Teraz, na czym polega ten system, o którym nie wie większość osób? Bo jeśli będziemy robić tak jak większość i się uczyć tak jak większość, to spędzimy ogromne ilości czasu nad książką i prawdopodobnie nie zapamiętamy wszystkiego do maja. Więc jak to zrobić? Jakie jest lekarstwo na to wszystko? Wyobraźmy sobie, że siadamy sobie do nauki nowego tematu. Siadamy, czytamy temat raz, podkreślamy rzeczy istotne, czytamy kolejny raz, podkreślamy kolejne rzeczy istotne i robimy tak, tak długo, aż uznamy, że dany temat umiemy. Tak według badań większość osób tak się uczy i według badań to jest jedna z najgorszych metod nauki. To jest tak, jakbyśmy mieli mur i stoimy, walimy w niego głową A obok stoi buldożer, do którego można wsiąść i rozjechać ten mur. Więc jeśli chodzi o nasz buldożer, to składa się z trzech rzeczy i każda z nich jest istotna, bo inaczej nie rozjedziemy tego muru. Po pierwsze, omówimy to tak praktycznie, jakbyście faktycznie przerabiali jakiś temat. Więc skoro już siadamy do tematu, to przeczytajmy sobie fragment, uznajmy akapit albo rozdział, który razem ma jakąś logiczną całość i przepytajmy się z tego. Już w trakcie czytania wypisujemy sobie pytania, które można by zadać jakby jeśli chodzi o teorię, jeśli chodzi o to, jak się ten temat łączy z poprzednim, jak się ten temat łączy z całym przedmiotem. Potem, gdy już to przeczytamy, zamykamy, się przepytujemy. Jest to udowodnione, że przepytywanie się jest dużo lepsze i może się wam wydawać, że to jest strata czasu, że przeczytacie sobie i wow, już przeczytaliśmy, wiemy, jest wybitnie, ale, ale przypomnijcie sobie jakikolwiek sprawdzian, który w życiu pisaliście. Przeczytaliście temat, napisaliście sprawdzian, może dobrze, może źle, ale po, po tygodniu już nic nie pamiętacie, a matura jest za parę miesięcy, więc musimy zmienić perspektywę, jak się uczymy. Wiemy już, co zrobić, jak pierwszy raz przerabiamy dany temat, teraz co dalej? Powiem fiszki i powiecie, okej, słyszeliśmy to milion razy, siema, wyłączamy film, ale powiem fiszki w taki sposób, żebyście faktycznie, żeby to faktycznie się dało zaaplikować. Robienie fiszek jest strasznie męczące, w sensie czytacie jakiś temat, potem robicie fiszki, to zajmuje tyle czasu, ale wy już zrobiliście fiszki. Te pytania, które sobie wypisaliście i te odpowiedzi, które powiedzieliście, to są już wasze fiszki z tego tematu. Jakby pytanie możecie sobie od razu, czytając temat, wpisywać w aplikację z fiszkami i praktycznie rzecz biorąc, po samym przeczytaniu tematu i zrobieniu sobie w trakcie tego czytania pytań, już macie zrobione fiszki i już kiedy będziecie wracać do tego tematu, już macie tą rzecz załatwioną, po prostu wchodzicie i przerabiacie sobie fiszki. Ale matura jest daleko, więc co zrobić, żeby to zapamiętać do samej matury? Po pierwsze, uczymy się i wracamy do starych tematów pod kątem tego, jak bardzo tego potrzebują. Dzięki temu będziemy się skupiać tylko na rzeczach, które nie umiemy i nie będziemy marnować czasu na rzeczy, które już umiemy, typu czytamy w kółko pierwszy temat z podręcznika. To jest bez sensu i wszyscy o tym wiemy. Więc wiemy już, z czego składa się nasz buldożer. Wiemy, że składa, składa się z trzech rzeczy. Z tego, jak przerabiamy po raz pierwszy informację, w jaki sposób będziemy się z niej pytać i jak często do niej wracać. I na serio z tego systemu ja korzystam na medycynie do dzisiaj. Naprawdę wypróbujcie sobie, zapiszcie sobie ten film i kiedy będziecie przy następnym uczeniu się, to może czegoś zapomnicie, może cokolwiek, wróćcie sobie do tego. A potem napiszcie komentarz, czy faktycznie z tego skorzystaliście i zostawcie łapkę w górę. Czy robienie tych YouTube'owych rzeczy jest dziwne? Chyba jest dziwne, ale chyba je trzeba robić. <laughs> I teraz sobie myślisz, ktoś znowu mi mówi o zadaniach maturalnych, jakie one są istotne, ileż można tego słuchać. Wiem, jak się czujecie, więc powiem jedyne rzeczy, które musicie wiedzieć. Gdy przerabiamy jakiś dział, robimy z niego zadania maturalne i wypisujemy zadania, których nie umiemy, i do nich wracamy. I tyle. To jest to, co potrzebujemy wiedzieć o tym, jak przerabiać zadania maturalne. Teraz myślimy sobie, wow, jeśli będę wiedzieć, do czego chcę się uczyć i jak się chcę uczyć, to napisanie matury wybitnie jest już gwarantowane. A ja ci powiem, nie, nie jest, bo prawdopodobnie to nie jest pierwszy film o maturze, jaki oglądacie, więc problem może leżeć w tym, jak aplikujemy te wszystkie rzeczy. Więc wymyśliliśmy już, ile chcemy czasu poświęcać dziennie na naukę. Półtorej, dwie, trzy, cztery. Znam osoby, które robią sześć. Te osoby nie są do końca normalne. Więc czy realistyczną wizją jest to, że od dzisiaj zaczniecie się uczyć cztery godziny dziennie, jeśli wcześniej się uczyliście nic?
No nie jest. Tą ilość czasu, jaką tam zaplanowaliście, po pierwsze robiłbym stopniowo. Przez pierwszy tydzień godzinę, przez następne dwie, przez następne trzy, przez następne cztery. Żebyśmy się do tego przyzwyczaili. Ale kolejny wielki błąd maturzystów jest taki, że oni stwierdzają, że od dzisiaj nie wychodzę na imprezy, od dzisiaj nic, tylko nauka, się zamykam i się uczę. To jest jedna z najgorszych rzeczy, jakie możemy zrobić i mówi to osoba, która przetrwała już cztery sesje na lekarskim i najgorszą rzeczą, jaką można sobie zrobić w momencie, w którym wymagane jest od nas bardzo dużo, to się temu poddać i nie robić nic innego, tylko to, bo zwariujemy. To nie jest zdrowe, trochę work-life balance. No serio, jeśli mamy jakieś hobby, mamy rzeczy, które robimy, które są naszą, naszą odskocznią od tej smutnej rzeczywistości, nadal je sobie zostawmy, ułóżmy tak, żeby się i mieściła ta nauka, i mieściła ta odskocznia. Jakoś to spróbujmy wybalansować. Ale jeśli czujesz, że właśnie nie będziesz umieć tego wybalansować, że czujesz, że nie będziesz mieć czasu, żeby to wszystko ogarnąć, to spokojnie. W tym filmie omawiam, jak zarządzają czasem tacy, tacy mądrzy i produktywni ludzie z zagranicy, więc, więc tam znajdziesz rozwiązania tego problemu. Tylko tamten film ma gorszą jakość, bo jest stary, więc musicie mi to wybaczyć. Powodzenia, bawcie się dobrze na maturze.